To dla mnie jeden z ważniejszych odcinków. Pokażę Wam kulisy wizyty prezydenta Karola Nawrockiego w moim biurze poselskim, z którego właśnie do Was nagrywam. Oprócz tego nie zabraknie oczywiście polityki, o tym, jak Tusk przygotowuje fałszerstwa wyborcze w następnych wyborach parlamentarnych. Oraz takie kwiatki jak najlepsza riposta internetowa, jaką widziałem w ostatnim czasie. A dodatkowo opowiemy o arcykapłance propagandy, czyli o pani Dorocie Sznep-Wysockiej. No a na koniec, co wspólnego miał Tusk z Dworcem Zachodnim, który tak uroczyście otwierał? Zapraszam do oglądania tego odcinka, subskrybowania mojego kanału, no i oglądajcie, bo to naprawdę było niesamowite, jak prezydent zawitał w moim biurze poselskim. Szczerze powiedziawszy, nie wierzyłem, że to się wydarzy, ale chronologicznie. Początek kampanii, pierwszy bieg Karola Nawrockiego jako kandydata na prezydenta w Warszawie. Dosłownie garstka osób, która wspierała wtedy Karola Nawrockiego. Biegliśmy po Parku Skaryszewskim, no i w pewnym momencie Karol Nawrocki zaczął sprintować. No a że ja mam duszę sportowca, to zacząłem biec w podobnym tempie. No nie mogłem do końca dogonić Karola Nawrockiego, ale biegłem, biegłem. No a później się okazało, że wszystko zepsułem, bo byłby piękny kadr, dokładnie wyjęty z filmu Rocky, gdzie Karol Nawrocki biegł jako pierwszy, a za nim gromada ludzi. No i się wepchnął na kadr taki Kanthak. No ale powstało przepiękne zdjęcie, więc teraz w sumie nie żałuję, że tak wyszło, bo mam piękną pamiątkę i postanowiłem wykorzystać tę pamiątkę i wydrukować bardzo duże zdjęcie, które powiesiłem w biurze poselskim. No i marzyło mi się, żeby na tym zdjęciu podpisał się prezydent Karol Nawrocki. Ostatnio, kiedy miałem okazję się z nim spotkać, wspomniałem mu o tym, że właśnie wydrukowałem takie zdjęcie. Pokazałem mu filmik shorta na YouTubie, w którym pokazywałem wam to zdjęcie. I w moim biurze poselskim jest wiele ciekawych rzeczy, ale ta należy do najciekawszych. Zastanawiałem się, czy prezydent Nawrocki zdecyduje się odwiedzić mnie kiedyś w biurze poselskim i złożyć tego typu podpis. Prezydent na spotkaniu powiedział, że owszem, niedługo będzie w Lublinie, jak tylko czas mu pozwoli, to pojawi się w moim biurze poselskim. No ale wiecie, jak to jest. Bardzo ciężko znaleźć wolny slot w kalendarzu pana prezydenta. No ale okazało się wczoraj, że pan prezydent, kiedy mnie spotkał na kongresie młodych EKR w Lublinie, powiedział: Janek, pamiętam, że mam do ciebie przyjść. Po tych wszystkich tutaj aktywnościach będę w twoim biurze poselskim. No i nastąpiło to, co nastąpiło. Teraz wam pokażę krótki materiał filmowy, jak to wyglądało podczas wizyty prezydenta w moim biurze poselskim.
Czołem, witam, miłego dnia.
Zobacz. Nasze zdjęcie. Ale super, pięknie.
No. Także w biurze poselskim <laughs> się ładnie prezentuje.
Chyba najlepsze zdjęcie kampanii, nie? Takie.
No dla mnie na pewno. <laughs> Ale to wtedy był bieg w Gdańsku.
A my się ścigaliśmy z Jankiem.
Nadało, prawda? Był bieg i jest zwycięstwo.
Dokładnie. To
Dobiegliśmy, nie?
Dobiegliście.
jakby ten marker tutaj.
A, podpisać.
O, tak.
Gdzie? Żeby nie zniszczyć.
Myślę, że bo jest białe, to myślę, że gdzieś tu albo tu, tu.
A może wyżej gdzieś tam na klatce, nie?
Na klatce.
Na klatce?
Na klacie, no.
Na klacie, na sercu.
Takimi dużymi machnij, tak wiesz.
Dobra. Napiszę Jan dziękuję, nie?
No, może być. No. Pięknie.
Jest.
Idealnie. No i przyznacie, fajnego mamy tego prezydenta. Taki naturalny, normalny człowiek. Swoją drogą, kiedy wyszliśmy z biura poselskiego na deptaku na krakowskim przedmieściu w Lublinie, wywołało to niesamowitą reakcję zwykłych przechodniów, zwykłych ludzi, którzy zaczęli podchodzić do prezydenta, robić sobie zdjęcia z okolicznych restauracji, wychodziły kelnerki, kelnerzy. Jest tylko jeden smutny aspekt tego wszystkiego. Jedna z restauracji w Lublinie wrzuciła zdjęcie pana prezydenta, które zrobili sobie jej pracownicy na tle tej restauracji. No i wylał się na tę restaurację hejt, obrzydliwy hejt. To pokazuje, gdzie my się w ogóle znajdujemy, co z tą Polską jest nie tak. Urzędujący prezydent wybrany głosami ponad 10,5 miliona Polaków i takie reakcje ludzi, które doprowadziły do tego, że restauracja usunęła zdjęcie pana prezydenta ze swoich mediów społecznościowych. Coś jest nie tak z nami. Naprawdę, a szczególnie z tą drugą stroną. Tyle hejtu. Taki Jakub Stefaniak, wiceszef kancelarii premiera, napisał, że on już u nich nie będzie jadał. No, masz problemy, człowieku, sam ze sobą. Ja bym to leczył chyba. W każdym razie Tusk cały czas próbuje antagonizować społeczeństwo, wywoływać konflikty, bo na nienawiści on się buduje. To jest taki cwaniaczek jak z boiska, który kopie po kostkach i dzięki temu, że ma sędziów swoich, tu mam do myśli media głównego nurtu czy wsparcie Unii Europejskiej, mimo że jest graczem z B-klasy, to dzięki tym uwarunkowaniom, dzięki temu, że sędzia nie gwizdże fauli, Tusk może funkcjonować w tej przestrzeni politycznej. Ale właśnie dlatego Tusk szykuje jeden wielki szwindel wyborczy. Udało się to powstrzymać dzięki decyzji pana prezydenta Karola Nawrockiego, który zawetował ustawę dotyczącą zmian w kodeksie wyborczym.
Podjąłem także decyzję o zawetowaniu dwóch ustaw. Pierwszą z nich jest nowelizacja kodeksu wyborczego, która przewidywała liberalizację zasad głosowania korespondencyjnego. Co do zasady, działania na rzecz szerokiego udziału obywateli w wyborach są słuszne. Jednak obecna w ustawie nierejestrowana wysyłka pakietów wyborczych za granicę rodzi poważne ryzyko, bo uzależnia ten proces od jakości usług operatorów pocztowych z wielu państw.
W obecnym świecie, w którym zagrożenia hybrydowe i ingerencje w proces wyborczy są realne, brak pełnej kontroli nad procesem głosowania jest poważnym i niedopuszczalnym ryzykiem, którego nie możemy podjąć. Poważne wątpliwości budzi także brak zapewnienia tajności głosowania poza lokalem wyborczym. Nie ma gwarancji, że wyborca oddaje głos samodzielnie, bez nacisku osób trzecich. Taki tryb głosowania jest ponadto bardziej skomplikowany i rodzi ryzyko wzrostu liczby głosów nieważnych. Autorzy projektu nie wskazali wystarczających zabezpieczeń, dlatego nie mogłem tej ustawy podpisać.
No przyznacie, jest to kuriozalne, to co planowała większość rządowa. Chcieli de facto doprowadzić poprzez zagranicę na zniekształcenie wyników wyborczych. I pytanie, czy to jest ostatnie słowo? Bo pamiętacie te kolejki w Jagodnie, te wszystkie nieprawidłowości, które się odbywały podczas wyborów w 2023 roku. I dzisiaj ta władza nie cofnie się przed czymkolwiek. Oni wiedzą, że przekroczyli wszelkie granice i tego typu plany właśnie z rozluźnieniem przepisów dotyczących prawa wyborczego pokazują, jakie są ich intencje. I my musimy być bardzo uważni, musimy tworzyć oddolnie przez społeczeństwo ruch kontroli wyborów na kolejne starcia wyborcze. Oprócz gmerania w prawie wyborczym Tusk uprawia tanią propagandę. Najlepszym tego przykładem jest huczne otwarcie Dworca Zachodniego. Tusk, który się stawia w pozycji pana narodu, który dokończył, który zrealizował niesamowitą inwestycję. A jak w rzeczywistości było z tą inwestycją? Świetnie to opisuje jeden z użytkowników Twittera, który opisuje krok po kroku, jak to było z Dworcem Zachodnim. I teraz wam chciałem przedstawić taki wątek. 2017 rok, podpisanie umowy na projekt gruntownej przebudowy stacji. 2017-2018 przygotowanie koncepcji programowo-przestrzennej i dokumentacji projektowej. 2020 podpisanie umowy na kompleksową przebudowę stacji Warszawa Zachodnia za około 2,4 miliarda złotych netto. Druga połowa 2020 roku przygotowanie placu budowy, pierwsze zamknięcia torowe i ograniczenia na stacji. 2021 w mediach pojawiają się informacje, ruszyła przebudowa Dworca Zachodniego. 2021. No chyba jeszcze Tusk nie rządził, no chyba że mnie pamięć zawodzi. 2022, początek 2023, oddawanie kolejnych nowych peronów. 2023 wrzesień, dalej ten PiS rządzi. PLK, czyli Polskie Linie Kolejowe, informuje o działających windach na peronie 6 i 7 oraz udostępnieniu peronów 4 i 5. Trwa rozbudowa hali peronowej i montaż dachu na kolejnych peronach.
Chciałem wam powiedzieć, w normalnej rzeczywistości uczestnictwo premiera w tego typu wydarzeniu byłoby czymś normalnym. Tylko że Tusk antagonizuje właśnie społeczeństwo i próbuje przedstawiać PiS jako złodziei, bandytów, neguje wszystkie decyzje, które były podejmowane przez PiS, a kiedy trzeba i kiedy można, pierwszy wypina pierś do przyznania orderów. I to jest coś obrzydliwego. Polityków suwerennej Polski atakuje się, przedstawia się jako zorganizowaną grupę przestępczą, dlatego że zabiegaliśmy o pieniądze dla szpitali, dla kół gospodyń wiejskich, dla ochotniczych straży pożarnych. I próbuje się czynić zarzut, że mieliśmy z tego tytułu korzyść polityczną. W takim razie, gdyby iść tym tokiem rozumowania, to chyba pan premier Donald Tusk powinien usłyszeć zarzut oszustwa, skoro sobie przypisuje inwestycje, które nie realizował, oszustwo w celu osiągnięcia korzyści politycznej. Tak czy nie? Jak uważacie? Oprócz ataków na prezydenta ze strony rządowej, różnego rodzaju prób przedstawiania go jako wetomatu, że wetuje, no po to został wybrany, żeby blokować różnego rodzaju niekorzystne zmiany, to ataki dotyczą też takich głupot jak to, że napisał książkę pod pseudonimem. Tutaj uwaga, autoreklama. Moja mama też pisze książki pod nazwiskiem Hanna Cygler. Zachęcam Was do kupowania tych książek. Ale przejdźmy do tematu. Jarosław Wałęsa próbował zaatakować Karola Nawrockiego, mówiąc: jeżeli Tadeusz Batyr myśli, że doktryna spalonej ziemi jest sposobem na rządzenie Polską, to mentalnie został w lesie na ustawce. Czyli wiecie, taka złośliwość, że Tadeusz Batyr, tak jakby było coś w tym złego. No pan Wałęsa może nie czytał książek, nie wie, że Bolesław Prus, Mark Twain i inni wielcy pisarze pisali pod pseudonimami. No ale świetnie wypomniał mu to internauta i muszę wam powiedzieć, że to jest jedna z lepszych ripost, jakie w ostatnim czasie widziałem. Zresztą o tym świadczą lajki pod tą ripostą, pod screenem z tej riposty, który zdobył 6000 lajków. Ktoś odpisał panu Wałęsie. Tadeusz Batyr to pseudonim pisarski, tak jak Bolesław Prus, Mark Twain czy George Orwell. Nic wstydliwego i to normalna praktyka wielu pisarzy. To nie jest to samo, pan Wałęsa niech słucha, to nie jest to samo, co używanie kryptonimów informatorów esbecji. Przecinek. Synu Kapusia. Pozdrawiamy pana Bolka i jego syna Jarosława Wałęsę. A na koniec kilka słów o kuriozalnym postanowieniu sądu. Sąd postanowił, że Krzysztof Stanowski i Robert Mazurek nie mają prawa określać Doroty Sznep-Wysockiej arcykapłanką propagandy. Pamiętacie wypowiedź Krzysztofa Stanowskiego z debaty prezydenckiej?
Się cieszę, że widzę przed sobą arcykapłankę propagandy.
W związku z tym pani Dorota Sznep-Wysocka pozwała Krzysztofa Stanowskiego i Sąd Okręgowy w Warszawie wydał postanowienie, w którym udziela zabezpieczenia na rzecz powódki Doroty Sznep-Wysockiej. W związku z tym zakazuje Krzysztofowi Stanowskiemu, Robertowi Mazurkowi, kanałowi Zero określania pani Doroty Sznep-Wysockiej mianem arcykapłanki propagandy. Jednocześnie zakazuje zestawiania powódki Doroty Sznep-Wysockiej ze zbrodniami komunistycznymi, w tym popełnionymi w czasie tak zwanej obławy augustowskiej. Muszę wam powiedzieć, że rzeczywiście ja się zgadzam. Nie powinno się określać mianem arcykapłanki tej obrzydliwej propagandzistki, którą prędzej powinno się określać mianem Jerzego Urbana w spódnicy, albo tutaj możecie zaproponować określenia na panią Dorotę Sznep-Wysocką w komentarzach. W każdym razie jest to coś szokującego, że sąd próbuje ingerować w debatę publiczną. Każdy z nas ma prawo tę propagandzistkę nazywać tak, jak przychodzi do głowy, bo czasami rzeczywiście słów brakuje, żeby określić tę funkcjonariuszkę polityczną w nielegalnie przejętej TVP. To jest kuriozum dziennikarstwa, to jest zaprzeczenie dziennikarstwa, ale żyjemy w takich czasach, że sądy udzielają zabezpieczeń dla takich propagandzistek. Jeden tylko problem ma pani Dorota Sznep-Wysocka, taki mianowicie, że to orzeczenie zostało wydane, jak piszą internauci, przez neosędzię. No i pytanie, jak to się ma do poglądów wyznawanych przez panią Sznep-Wysocką, która się cieszy, że Żurek jest drwalem praworządności, skoro Żurek mówi, że wyroki neosędziów wylądują i powinny wylądować w śmietniku. Chociaż, no wiecie, Żurka wyrok w sprawie kredytu frankowego wydanego przez tak zwanego neosędziego również, kiedy był dla niego korzystny, nie wylądował w śmietniku. Więc takie podwójne standardy trwają w Polsce i po prostu nasi przeciwnicy ze wschodu, z zachodu po prostu biorą popcorn i się zajadają, patrząc, jak ta Polska źle funkcjonuje. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania następnych odcinków. Miłego dnia, miłego tygodnia.